Najlepszy nawilżacz powietrza prędko poprawi poziom wilgotności w Twoim domostwie. Unikniesz przesuszenia skóry, suchości dróg oddechowych, częstego kaszlu i wielu innych dolegliwości. W trafnym wyborze pomoże Ci mój niezależny wideoranking nawilżaczy powietrza. Poznaj go, a postawisz na porządny sprzęt. Linki zakupowe do produktów podałem w podczepionym komentarzu. Aktualizowana wersja tekstowa tego rankingu znajduje się z kolei na prorankingi kropka p l. A teraz prześledźmy topowe nawilżacze powietrza. Zaczynamy od tego na pierwszym miejscu. Stadler Form Noa Pro. Lider rankingu przekona Cię wydajnością nawilżania. Osiąga nawet jeden i czterdzieści pięć setnych litra na godzinę. Zażegnasz przesuszenie błon śluzowych, podrażnienie gardła, szczypiące oczy czy słabe samopoczucie. Zostawiając otwarte drzwi pomieszczeń, sprzęt obejmie całe mieszkanie. Ten ewaporacyjny nawilżacz z higrostatem świetnie działa w trybie automatycznym. Zbiornik mieści siedem i jedną dziesiątą litra wody, zatem nie stracisz czasu na częste uzupełnianie. Wbudowany dozownik na olejek eteryczny pozwoli Ci z kolei roztoczyć ulubiony zapach. Zastanawiasz się, jaki profesjonalny nawilżacz ewaporacyjny wybrać na większą powierzchnię? Nie znajdziesz nic lepszego od Stadler Form Noa Pro. Nie narobi Ci białych śladów na meblach i innych psikusów. Zamiast tego momentalnie zwiększy wilgotność powietrza. Vestfrost V P H dwa I sześć zero W H. Bardzo dobry nawilżacz powietrza na metraż do sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Wyróżnia się systemem antywapiennym zapobiegającym kamieniowi. Co więcej, urządzenie w pewnym stopniu oczyszcza wilgotną mgiełkę. Robi to za pomocą diody U V C L E D oraz jonizacji. Łzawienie oczu, suchość i drapanie w gardle, trudności w oddychaniu czy zaostrzenie objawów alergii przestaną Cię prześladować. To ewaporacyjny nawilżacz powietrza o solidnej wydajności trzystu pięćdziesięciu mililitrów na godzinę. Tryb nocny skutkuje głośnością wynoszącą zaledwie siedemnaście decybeli. Jak najbardziej mówimy o nawilżaczu do sypialni bądź pokoju dziecka. Zamów Vestfrost szczególnie wtedy, gdy w Twoim domu mieszka alergik. To wydajny nawilżacz z właściwościami oczyszczającymi wypuszczane powietrze. Levoit Oasis Mist tysiąc S. Wysoki nawilżacz powietrza z higrometrem. Mierzy siedemdziesiąt dwa centymetry, wypuszczając chłodną mgiełkę do aż stu pięćdziesięciu centymetrów. Wieżowa konstrukcja przyspiesza rozprowadzanie wilgotnego powietrza na metrażu do pięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Kolejny wyróżnik to dziesięciolitrowy zbiornik. Raz uzupełniony może wystarczyć na sto godzin ciągłego działania. To również nawilżacz powietrza z aromaterapią. Dodasz ulubiony olejek eteryczny do specjalnej podkładki zapachowej. Zapewnisz sobie relaks. Zwłaszcza że to wręcz bezgłośny nawilżacz z trybem nocnym, aplikacją i pilotem. Poza tym kosztuje poniżej sześciuset złotych, osiągając wydajność trzysta pięćdziesiąt mililitrów na godzinę przy równomiernej dystrybucji mgiełki. W okamgnieniu poczujesz efekty. Poprawisz stan swoich dróg oddechowych, skóry, a przy okazji lepiej zadbasz o swoje rośliny.
Blaupunkt A H S dziewięć zero dwa. Dobry nawilżacz powietrza z jonizacją i filtrem HEPA trzynaście. W szybkim tempie doprowadzi wilgotność do czterdziestu do sześćdziesięciu procent. Jego lampa U V C usunie szkodliwe drobnoustroje. Zwróć uwagę, że to mały nawilżacz. Mimo to wlejesz do niego cztery i pół litra wody, nie przejmując się częstymi dolewkami. Aplikacja Tuya zapewni Ci zdalne sterowanie. Poziom głośności nie powinien przekraczać trzydziestu decybeli. W praktyce to wręcz niesłyszalny model z opcją aromaterapii. Jaki nawilżacz ultradźwiękowy jest kompaktowy, niezagłośny i efektywny? Zdecydowanie Blaupunkt A H S dziewięć zero dwa. Na bieżąco sprawdza wilgotność, wiernie utrzymując wskazaną przez Ciebie wartość. Zasłużył na miejsce w rankingu nawilżaczy powietrza. Levoit L V sześćset S. Ten sprzęt okaże się wręcz wybawieniem w okresie grzewczym, gdy pragniesz podnieść wilgotność w swoim otoczeniu. Pojemnik na wodę mieści sześć litrów, a higrometr nie przekłamuje w pomiarach, co pomaga w trybie automatycznym. Bez obaw zdasz się na to urządzenie, prędko odczuwając ulgę od negatywnych objawów suchego powietrza. Jak przystało na jeden z najlepszych nawilżaczy, Levoit obejmuje większe pomieszczenie. Producent deklaruje siedemdziesiąt metrów kwadratowych jako maksimum. Co ciekawe, ustawisz albo ciepłą, albo zimną mgiełkę. Ta druga nie poparzy nikogo, nie jest zbyt gorąca. Ten opłacalny nawilżacz zagwarantuje Ci też zdalne sterowanie apką, aromaterapię oraz niewielki poziom głośności. Finalnie jawi się jako produkt kompletny i w dobrej cenie. Zniweluje suchy kaszel, chrypkę, podatność na infekcję bądź zapalenie spojówek. Świetnie wygląda i jeszcze lepiej działa. Xiaomi Smart Humidifier dwa. Tani i wydajny nawilżacz ultradźwiękowy do dwustu pięćdziesięciu złotych. Każdej godziny generuje do trzystu pięćdziesięciu mililitrów mgiełki. Dla Ciebie oznacza to sprawne nawilżanie powietrza. Poczucie suchości lub drapania w gardle odejdzie w niepamięć. Sprzęt zawiera sterylizator U V C, za pomocą którego usuwa bakterie. Obrotowy dozownik równomiernie rozprowadzi mgiełkę, więc nie musisz zmieniać lokacji nawilżacza. Obejmie zasięgiem działania większy pokój. To nawilżacz z funkcją aromaterapii. Wykorzystasz ulubione olejki eteryczne. Górny wlot na wodę oraz cicha praca do trzydziestu ośmiu decybeli dodatkowo podniosą komfort. Trudno oczekiwać czegoś więcej od tak atrakcyjnie cenowego modelu. Polecany nawilżacz Xiaomi wykazuje zarówno wysoką efektywność, jak i wiele praktycznych udogodnień. Mając niewielki budżet, wiesz już, co wybrać. Raven E N zero zero dziewięć. Stylowy nawilżacz ultradźwiękowy z higrostatem oraz trybem jonizacji. Unikniesz spuchniętych zatok czy przesuszonej skóry. Ten energooszczędny nawilżacz sprawdzi się w pomieszczeniu do dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. Ustawisz zimną lub ciepłą mgiełkę. Raven nie zabierze Ci za dużo wolnej przestrzeni. Łatwo napełnisz jego czterolitrowy, wyjmowany zbiornik. Tryb nocny obniży głośność i znajdzie zastosowanie na przykład w pokoju dziecka. Są również timer, tacka na olejki eteryczne czy kontrola wilgotności w trybie auto. Najlepsze nawilżacze nie muszą być drogie. Dobitnie pokazuje to Raven E N zero zero dziewięć. Weź go na celownik, gdy pasuje Ci wizualnie i oczekujesz jonizacji oraz zbiornika na wodę, który da się zdemontować.
Jak widzisz, w rankingu rządzą modele na większy metraż, bo siłą rzeczy są najwydajniejsze. Rzecz jasna, tym bardziej szybko zadziałają w mniejszym pomieszczeniu. Mają w tym aspekcie uniwersalne zastosowanie. Czołowa dwójka to w zasadzie bezkompromisowe nawilżacze ewaporacyjne. Mój ulubiony rodzaj tych urządzeń, gdyż działa skutecznie, równomiernie i nie drażni zwierząt. Pozostała piątka to urządzenia ultradźwiękowe. Nadal bardzo wydajne i dużo tańsze od prowadzącego duetu. Wszystkie z nich gorąco Ci polecam, a wybór konkretnego może się opierać na przykład na jego stylistyce, pojemności czy funkcjach dodatkowych. Pamiętaj o linkach zakupowych z podczepionego komentarza i aktualizowanej wersji tekstowej na prorankingi kropka p l. Na koniec dzięki za poświęcony czas i widzimy się w kolejnym materiale na kanale.